Kim jesteś?
Wiedźminem.
Wiedźminem? Proszę, proszę, a myślałem, że stary Leo Bonhart wszystkich zarąbał.
Bonhart? Nie słyszałem.
I już nie usłyszysz, gryzie ziemię. Wszyscy w tym fachu prędzej czy później trafiamy na lepszego.
W tym fachu?
Jestem łowcą głów. Jaką masz do mnie sprawę?
Kim był ten Bonhart?
Stary Leo był legendą. Widziałem, jak pracuje. Wiesz, Wiedźminie, w pewnym sensie był do was podobny. Zabijał bez gniewu, smutku, bez żadnych emocji. Tak jak ty zabijasz, bo ja wiem, kulawego utopca. Był najlepszy, wysoki, chudy i te oczy. Jedno spojrzenie tych rybich, pustych oczu wystarczało, żeby złamać człowieka.
Był magiem?
Nie, był normalnym człowiekiem, to znaczy fizycznie. Zabił nawet kilku wiedźminów, takich, co to się wieśniakom narazili. Na nic się zdały te wasze magiczne sztuczki i wiedźmiński refleks.
Ale nie żyje, jak mówisz. Trafiła kosa na kamień.
Tak. Uważaj na siebie, Wiedźminie.
Bywaj.
Czyżby nowy klient? Zapraszam na...
Hej, wnusiu!
Nie jestem twoim wnusiem, dziadku.
<laughs> Trafnie odgadłeś moje imię. Nie mówią do mnie inaczej niż dziadek.
Na mnie mówią różnie. Głównie Geralt i parszywy odmieniec.
Ludzie lubią przesadzać. Nie widzę, żebyś był oparszywiały. <laughs> Tylko mi się tu nie obrażaj.
Nie obrażam się. A co do parchów, jeszcze jedna wędrówka przez to cholerne bagno i sam nie wiem, jak będzie.
Tak?
Opowiedz mi o wieży maga.
Dlaczego interesuje cię ta stara budowla?
Chcę dostać się do środka.
Ambitny cel. <laughs> Jednak w życiu trzeba mieć ambitne cele. Lubię cię, wnusiu, ale nie chce mi się z tobą gadać. Powinieneś sobie o tym poczytać. Miałem gdzieś książkę na ten temat. No może kiedyś ci ją pokażę.
Dzięki, dziadku.
Ciekawym, czy ci się uda.
Co takiego?
O, burza idzie, wnusiu. Uważaj na gromy.
Mówisz nieco od rzeczy.
Słuchaj dziadka, wnusiu. W stawach mistrzyka znaczy będzie burza.
Za robotą się rozglądam.
Patrzę, widzę miecze. <laughs> Już ja wiem, jakiej ty roboty szukasz. A może pomógłbyś mi dojść do kapliczki na modły? Stary już jestem i nie potrafię chwacko oganiać się kosturem przed potworami.
Myślałem raczej o robocie, na której można zarobić. Ale co mi tam, zaprowadzę cię do kapliczki.
Starczy! Starczy! Znów jestem głodny.
Te rozmiękłe dziury w ziemi to chyba doły z gliną.
Starczy! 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 Starczy!
Doły z gliną! To tutaj pracują ci cholerni dziwacy!
Dziwacy? Sprawiali wrażenie normalnych.
Ta, ceglarze zawsze udają przed obcymi normalną społeczność. Ukrywają swoją wiarę. Wiesz, że ci głupcy czczą ryboludzi?
Ludzie wierzą w przeróżne rzeczy.
Ale w ociekającą śluzem gadzinę z wyłupiastymi oczami? Daj spokój! Ci wodanoi nawet nie potrafią mówić po ludzku. Trzeba się z nimi porozumiewać za pomocą <laughs> przedmiotów.
Ciekawe. Mógłbyś o tym opowiedzieć?
Słyszałem, że ludzie porozumiewają się z rybolami, zostawiając na ołtarzach przedmioty. I każdy przedmiot ma jakieś znaczenie i jest odczytywany jako intencja. I tak samo odpowiadają wodanoi, zostawiając przedmioty.
Jakie?
Dokładnie nie wiem, nie interesowały mnie. Musiałbyś pogadać z ceglarzami, ale one nie zwierzają się potencjalnym bluźniercom.